Cześć, znajdujemy się na planie mojego klipu do numeru, który nazywa się Milcz. Robimy dzisiaj dużo rzeczy opartych na świetle, opartych na wizualach. Takie obrazy dzisiaj malujemy.
Jest jedną z najpopularniejszych aktorek młodego pokolenia. Kilka tygodni temu zaskoczyła fanów i zaprezentowała swoje nowe muzyczne wcielenie. Helena Englert zadebiutowała jako Hela utworem Pani domu. Milcz to kolejny singiel zapowiadający płytę artystki.
Jeśli chodzi o klip, skupiliśmy się na jednej lokacji, dlatego różnorodność chcemy uzyskać poprzez różne światy. Wykreowaliśmy sobie trzy kolory. Helena ma też trzy różne stylizacje, które uwydatniają te różnice. Współpraca z Helą jest super. Od razu gdzieś poczuliśmy flow. Helena świetnie pracuje przed kamerą ze względu na swoje doświadczenie i też dzisiaj się to przekłada na to, co tworzymy.
Nie jestem dzisiaj tylko aktorką, to ja mam ostatnie zdanie. Dużo się uczę. Na pewno pracy z ludźmi, ale też asertywności. Robię to przede wszystkim dla siebie i dla przyjemności, więc przede wszystkim musi mi się to podobać.
Moje, masz do nich zakaz wstępu, milcz i wracaj do niej.
Milcz! Wystarczy, nie słucham!
Z naszymi kamerami pojawiliśmy się nie tylko na planie teledysku, ale też w studiu, gdzie powstają kolejne utwory Heli.
Można przerwać wam w tej pracy?
No pewnie, cześć!
Cześć. Jak wygląda praca nad twoimi utworami, nad twoją płytą?
Maurycy ma dużo większą wyporność na siedzenie wiele godzin naraz niż ja. Ja po 4 godzinach przestaję słyszeć cokolwiek, więc zwykle 4-5 godzin fajnie i wolę się spotkać częściej, ale też dlatego, że moja praca zaczyna się wtedy, kiedy ja stąd wychodzę. Najpierw robimy muzykę, no więc właściwie Maurycy siedzi, pracuje, a ja ograniczam się do mówienia, co mi się podoba, co mi się nie podoba i co czuję, a czego nie czuję.
Mówisz, no tak.
Mhm.
A potem wychodzę stąd i w domu piszę lwią część tekstu, melodii i wracam z czymś już takim bardziej konkretnym do Maurycego.
No to ma swoje plusy, bo czasem można przemyśleć, co chce się powiedzieć.
Tak.
Dokładnie.
Większość ludzi tak na kolanie pisze teksty i jest różnie, a Hela przykłada tego dużą uwagę. Duża wartość muzyki Heli to są jej teksty.
Mhm.
I to, że ona gdzieś tam...
Jezu, Maurycy, dziękuję.
No, dobrze, proszę.
Musiałam przyjechać, widzisz, żebyś usłyszała te piękne słowa.
Tak, ja tak.
Jak wam się pracuje ze sobą?
Ja się czuję bezpiecznie przede wszystkim tutaj i to jest dla mnie bardzo ważne.
My też się znamy ze szkoły w ogóle, bo chodziliśmy kiedyś do gimnazjum.
Tak, do gimnazjum.
Czy spodziewaliście się w tamtym etapie swojego życia, że spotkacie się tutaj, że będziecie tworzyć razem muzę?
Maurycy był rok starszy, więc był automatycznie fajniejszy po prostu.
Tak.
I chodził z gitarą, tak było, i chodził z gitarą do szkoły, a ja byłam rok młodsza, więc w ogóle nie miałam dostępu do tej grupy znajomych, <laughs> którą miał Maurycy. Więc się tak naprawdę dopiero poznaliśmy teraz parę miesięcy temu, jak zaczęliśmy pracować razem.
Miałeś swoją szansę.
Próbuję sobie bardzo różnych gatunków. Taki jest też proces pisania pierwszej płyty. Jest dużo rzeczy, które są stare, dużo rzeczy, które powstają dopiero teraz, bo wcześniej ich, nie wiem, nie umiałam robić albo nie było takiego Maurycego, który by mi otworzył głowę na nie i dzieją się na razie bardzo szalone rzeczy.
Pięknie. Bardzo się cieszę, że możemy temu etapowi się przyglądać. I teraz pytanie, czy ja cię mogę na sekundkę porwać?
Porywaj.
Jak to się wydarzyło, że w twojej głowie narodził się taki pomysł, żeby zająć się muzyką, bo przecież ta twoja kariera aktorska pięknie się rozwija, więc zastanawiam się, czy brakowało ci jakichś takich wrażeń adrenaliny, czy po prostu to jest coś, co płynie w twoim krwiobiegu?
Podpunkt A, mi zawsze brakuje adrenaliny, a podpunkt B jest taki, że ta muzyka była gdzieś od zawsze, bo jak byłam małą dziewczynką, to chodziłam do szkoły muzycznej. Nie jestem muzykiem, ja raczej piszę teksty i raczej bym tak siebie określiła. To było coś, co robiłam w zaciszu mojego mieszkania i myślałam, że to będzie takie hobby. A jakiś czas temu zebrałam na tyle dużo materiału i zaczęłam robić to tak często, że właściwie jak tylko miałam wolne, to po pracy jeździłam albo do studia, albo siedziałam w domu i pisałam teksty i pomyślałam sobie, kurczę, skoro spędzam na tym tak dużo czasu i to jest taka moja wielka miłość i na każdej imprezie moi znajomi mają mnie dosyć, bo po prostu puszczam swoją muzykę, to może warto byłoby coś z tym zrobić i zastanowić się, czy nie warto by było zająć się tym profesjonalnie. No i here we are. <laughs>
Słyszałam też, że ty słyniesz z tego, że podczas jakichś takich spotkań towarzyskich lubisz też na przykład, nie wiem, zarapować coś
Jezu, kto ci to powiedział?
i to jeszcze przed tym, jak tutaj się spotkałyśmy.
Straszne rzeczy.
No.
Straszne rzeczy. Tak, na studiach miałam taki epizod, że trochę sobie freestylowaliśmy z kolegami, ale w ogóle nie wolno mówić o takich rzeczach, bo to się robi dla zabawy o 2:00 w nocy.
Czyli teraz po prostu poważna kariera muzyczna i to w ogóle nie wiąże się...
No poważna jak poważna, ale zobaczymy. Jest godzina 5:40, chyba 40-50 i jadę na plan swojego pierwszego klipu.
Czy to jest tak, że ty piszesz o swoim świecie? Czy to jest tak, że piszesz o świecie, nie wiem, swoich przyjaciół? Jak to wygląda?
Myślę, że to jest miks. Zależy mi, żeby muzyka była osobista, bo tego mi trochę brakowało w mojej pracy, ale nie wykluczam, że będę czerpała nie tylko ze swojego doświadczenia, bo to wzbogaca po prostu.
A Pani domu?
No nie jest autobiograficzny, bo to jest gatunkowy numer, w związku z czym jest tam zabawa konwencją i ten tekst też jest napisany w bardzo konkretny sposób, taki, żeby był humorystyczny, żeby miał podwójne dno i to jest zupełnie inne pisanie niż pisanie rzewnych piosenek o miłości, w których możesz rzeczywiście po prostu rozerwać sobie serce i wyłożyć je na kartkę.
Pani domu jest gatunkowa, ale twój najnowszy singiel Milcz jest właśnie o tej miłości i chyba twojej też, z tego co wiem.
Tak, to jest numer, który powstał w 10 minut, bo po prostu był taki stan emocjonalny, a nie inny, który nadawał się idealnie do tego, żeby przelać go na papier.
Czy widzisz już tą swoją publiczność, swoich słuchaczy? Czy ty jesteś taką osobą, która wizualizuje?
Nie myślę o tym, jaka będzie moja publiczność i czy w ogóle ktoś przyjdzie, bo doprowadza mnie to do absolutnie białej gorączki, bo jestem przekonana, że nikt. Bardzo czekam na ten moment. Myślę, że to będzie ten moment takiego, ach, dobra, a jeszcze jak ktoś przyjdzie, to już w ogóle będzie super.
Czego mogę ci życzyć?
Koncertów. To jest fajne życzenie.
Okej.
Tak mi się wydaje, koncertów i dużo pracy.
No to owocnej pracy dla ciebie, spełnienia marzeń i tych koncertów i mam nadzieję, że się na twoim koncercie zobaczymy.
Ja też mam taką nadzieję. Zapraszam bardzo serdecznie.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.